Witajcie, Polacy rodacy. Zapraszam Was do prezentacji na temat litery O. Jest to moja prezentacja graficzna z odcinka 206. Otwieram drzwi do nowego świata z kanału Prometej Wyzwolony. Uważam, że materiał jest na tyle dobry, że nie należy go zmieniać i przedstawię graficzną interpretację z tego odcinka, co udało mi się złowić. Prawdziwą esencję o literze O. Myślę, że to poszerzy spojrzenie na tę literę. Pod moim filmem zostawię link do filmu numer 206, abyście koniecznie mogli się zapoznać z filmem Bartłomieja Góralskiego. Okej, do dzieła. Opowieść o O. Co może być okrągłe? Dziura? Szczelina? Szpara? Otwór. Otwór to takie charakterystyczne wygłębienie o okrągłym kształcie. Można wwiercać się lub wkręcać się w otwór, czyli tworzyć otwór. Wiercąc w otworze, tworzę O. A teraz kolejna cecha litery O. O symbolizuje przestrzeń, na przykład relacja z drzwiami. Otworzyć. Stworzę O, czyli przestrzeń i będę mógł przez nią przejść. O nie musi być idealnie okrągłe. Może być owalny, obły, zaokrąglony. Zobacz na przykład orbita. Obraca się wokół osi. Podaję przykłady. Idealny okrąg. Opona. Zobacz takie słowo opaska. Albo takie słowo jak obwarzanek. Zobacz słowo obroża. A teraz zobacz osada. Obręcz. A teraz zobacz na takie słowo jak order.
Idealny okrąg, koło. Idealny okrąg, ognisko. A teraz kształt o owalny, obły, orzech, oko. Czyli podsumujmy. O mówi o ujęciu czegoś w ramy, ograniczający kształt. O jest zamkniętą pełnią i ogranicza coś, co jest w środku. To coś, co jest w środku, jest otoczone. Można też coś ocenić, opisać, opowiedzieć, czyli spiąć w ramy. O ogranicza. O otacza swoim kształtem. O obejmuje. Zamknięty obiekt. A teraz przykłady. Obrazy, aby oświetlić bardziej. Na przykład otoczyć, ograniczyć, obejmować. Obiegowa opinia, ocena, oprawienie obrazu w ramy, obraz, opowiadanie, opis, otoczyć, obwinąć, opasać, okryć, ojczyzna, opieka, ocean, który nas otacza, otulić, opatrunek, obóz, orzec, obrysować, oprawić, dookoła obejść, ogrodzić, ograniczyć, oprawić, obłęd, opętanie. Pamiętaj, że O reprezentuje w naszym języku pełnię danego zjawiska, pewną, zamkniętą, niepodzielną całość, bo O dzieli się na 2D. O to pełnia, całość, okrąg. Zobacz takie przykłady jak osoba, ono, on, ona, obiekt, orgazm, organizm, olbrzym.
Orkiestra, obsada, owoce, obiad. Możemy pewną całość omijać, opływać, obiegać, oblecieć. I oczywiście w tej literze O występuje prawo biegunowości. I zobaczcie takie słowa jak odseparowanie od całości, oddzielić, odstęp, okruszki, opiłki, obierki, pelnia poza pełnią. Podsumujmy. O rozpoczyna wyrazy lub wchodzi w skład o okrągłym lub zaokrąglonym kształcie. O rozpoczyna wyrazy oznaczające ujęcie czegoś w ramy. O rozpoczyna wyrazy, które reprezentują pełnię, całość danego zjawiska. O rozpoczyna wyrazy świadczące o odseparowaniu od pełni. Dziękuję za uwagę. Jeżeli spodobał Ci się film, to proszę zasubskrybuj kanał i daj łapkę w górę, a przyczynisz się do rozwoju tego kanału. Zapraszam do obejrzenia innych ciekawych filmów o literach i ligaturach na moim kanale. Sprawdź sam.